Przestronne pomieszczenia dostosowane do potrzeb seniorów i niepełnosprawnych, rehabilitacja i rekreacja. Tak ma wyglądać Dzienny Dom Pomocy w Dębicy. Dom Symeona i Anny. DomLekarstwo. Aby marzenia się jednak spełniły, potrzebne są duże środki na jego wykończenie. Na portalu zrzutka.pl trwa zbiórka Stowarzyszenia imienia Edmunda Bojanowskiego „Dobroć".
Prosimy, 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 no właśnie na to rzutka, żeby była jak najładniejsza.
Będzie więcej miejsca, większa powierzchnia. No, ale w ogóle to bardzo lubimy ten dom. To jest oaza spokoju i radości.
Taka jest atmosfera miła, serdeczna, nikt nikogo nie obraża, zawsze jesteśmy wspólni, tak wszystko rozmawiamy wspólnie w ogóle. No po prostu jest super.
Bez tego to by było smutno. Pewno, nie ma z kim rozmawiać.
Ja tu chodzę już od początku. Od początku chodzę i jestem taka zadowolona.
16 lat już.
Już 16 lat, ale jestem bardzo zadowolona i ja teraz wiem, że żyję, bo z początku to byłam beznadziejna, a teraz to wiem, że żyję.
Ja jestem zadowolona. I te panie wszystkie takie są miłe, że coś okropne. Tam je ja ich polubiłam.
Tak jak w swoim własnym rodzinnym domu. No. Jesteśmy dla siebie stworzeni po prostu.
Tak się dobrze czuję, chodzę już 2 lata i dopiero wiem, że żyję. Muszę, wiem, że mam obowiązek, że muszę przyjść, że muszę coś powiedzieć, musimy się rozerwać, musimy sobie iść na spacerek.
W tym momencie nasz dom mieści się w zupełnie innym budynku, więc sam fakt modernizacji polega na przejściu do innego, dużo większego budynku. W tym momencie mamy do dyspozycji dwa pomieszczenia, łazienkę i takie pomieszczenie gospodarcze. Natomiast tam będzie dwa duże pokoje do takiej terapii grupowej, będzie pokój do wypoczynku dziennego, do terapii indywidualnej. Oprócz tego mamy przestrzenny korytarz, gdzie planujemy w czasie niepogody też robić różnego rodzaju zajęcia grupowe w formie takich ćwiczeń, spacerów. Nasi seniorzy podkreślają tutaj, że dla nich bardzo ważny jest ruch, więc w tym momencie w naszym domu, jeżeli nie ma pogody, to nie mamy możliwości zorganizowania takich zajęć. Natomiast tam już będziemy mieć wszystko do dyspozycji.
Każdy może dołączyć do tej wspaniałej grupy seniorów. Dom Symeona i Anny właśnie prowadzi rekrutację.
Mamy jeszcze tak naprawdę tylko 3 wolne miejsca, chociaż rekrutacja cały czas trwa i dopiero tak naprawdę 15 sierpnia będą takie oficjalne jak gdyby ogłoszenie, kto został przyjęty, ale serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału w rekrutacji. Wszystkie informacje można przeczytać na naszej stronie internetowej, warunki przyjęcia, jak to u nas będzie wyglądało, z czego będzie można skorzystać.
Wprowadziny do nowego, wyremontowanego Dziennego Domu Pomocy już we wrześniu. W domu Symeona i Anny na seniorów czeka 20 miejsc. Siostry służebniczki zapraszają.